Witam Was, ja jestem Peter, a to jest szósty odcinek z serii Let's Play Sonic Advance 2. Dzisiaj zajmiemy się Egg Utopią, strefą siódmą. Jak wam mówiłem już w Technobase, Egg Utopia to jest prom kosmiczny Eggmana, w którym on oczywiście ma swoją bazę. A my musimy ją zniszczyć. Ta kosmiczna baza Eggmana wystąpiła w Sonicu X, w Sonicu Knucklesie i w Sonicu The Hedgehog 2 lub 1. Nie, w jedynce na pewno nie. Lub w dwójce, w trójce. Tak, w trójce chyba. No, w trójce. No, dobra. Tutaj mamy tak jakby skrót, tam gdzie przed chwilą wszedłem. Ten niby skrót. No. Nie wiem, czy to jest skrót, ale coś podobnego do skrótu. Powiem wam, co zrobimy w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku przejdziemy Egg Utopię, Special Stage'a oraz bossa w Egg Utopii. Special Stage to jest to, gdzie odblokujemy szmaragdy chaosu. No okej. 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 Tutaj parę razy sfailuję i to bardzo, bardzo poważnie sfailuję. Zrobię takie głupie błędy. Ach, nie to. Ale co, nie będę miał game overa. Jak nagrywałem to po raz pierwszy, to miałem game overa z głupich powodów, takich jak wpadłem w przepaść lub wpadłem w przepaść, która jest na górze. Tam na górze ekranu. Bo są takie właśnie grawitacyjne te takie strefy, w których możemy się przenosić do góry na sufit i potem na dół, więc właśnie. I w takiej jednej strefie przeniosło mnie na górę, a na górze nic nie było, więc postanowili tam zrobić przepaść. Sonic Team zawsze chcieli, żebym zginął.
Tak, a więc powiem wam, co robiłem. Ściągnąłem sobie taką grę, też z Soniciem, też wydaną przez Segę. Nazywa się ona Sonic Battle. Może ktoś słyszał? Dobra. Nieważne. No i tak sobie myślę, czy zrobić z niej jakiegoś gameplaya lub let's playa. Nie wiem, może zrobię gameplaya. Ale let's playa zrobię może trochę później, bo najpierw skończę Sonica Advance. Tutaj spadłem z tej platformy, ale na szczęście nic mi się nie stało. No właśnie to jest ta strefa grawitacyjna jakby. Są takie znaczki po prostu i one was proszą do góry albo na dół. Tutaj chamsko mi się skończy nieśmiertelność i wpadnę w kolce. Właśnie w tym momencie. Mogłoby jeszcze chwilę zostać, ale nie. Róbcie Peterowi na złość, tak? No właśnie przed chwilą widzieliście, przed tą armatką co zrobiłem. To był specjalny skill mój. No, którego się nauczyłem. Trzeba skoczyć i dwa razy kliknąć przycisk do przodu albo do tyłu. Strzałkę w lewo albo w prawo. Tak prościej. No i tu będzie już koniec poziomu. No. Tutaj nie zahamowałem. Straciłem dużo punktów. 800 bym miał już dużo punktów. A oczywiście po co mi punkty? Dobra. Właśnie Egg Utopia, ja nie za bardzo nie przypadam za tym poziomem. Dużo razy ginę i w ogóle. Zatem, no, to długi jest. Długie są te poziomy jak dla mnie. A ja nie lubię takich długich poziomów w Sonicu. Bo Sonic to szybka gra, więc powinny być długie poziomy? No. No dobra, nieważne. Założę słuchawki. Ale nie słuchać muzyki z góry. Później to naprawię. No, nieważne. Myszka mi się popsuła.
Też będę musiał to naprawić. No Jezu. Czemu ja taki biedny jestem? Ten film będzie trwał chyba więcej niż wszystkie, które trwają po 11 minut. Ten będzie trwał 16, bo jest special stage, którego 3 razy robiłem 3 podejścia do niego. Do 3 razy sztuka. To zaraz skończymy ten poziom. Coś mi się wydaje. Za jakieś 3 minuty. Teraz za jakieś 2. Bo tutaj sfailowałem. Tak, ogólnie to ja w sobotę i w niedzielę, w piątki też, nagrywam. Dlaczego? Dlaczego? Nie w poniedziałki, we wtorki, w środy, czwartki. Ej, bo chodzę do szkoły, tak? I nie mogę korzystać z komputera w tych. No, podczas szkoły. A podczas poniedziałku, wtorku, środy, czwartku. A weekendy to już bardziej mogę korzystać. Dlatego odcinki pojawiają się w piątki, w soboty lub w niedzielę. Mam jeszcze do Was takie pytanie. Tych, którzy mnie oglądają lub grali w Sonika, tu mamy chamski kolce, że jak odblokować strefę 53 Sonicu Advance 2, czyli w poziom, w którym będziemy Super Soniciem, bo właśnie nie wiem, jak to odblokować. Ja sobie na cheatach odblokowałem, miałem wszystkie szmaragdy z Soniciem i nie wiem, co dalej robić. O, i tu mamy właśnie save state'a na special stage'a, w którym to musimy zbierać pierścienie. Musimy zbierać maksymalnie 300, minimum 300, aby zdobyć szmaragda chaosu. Szmaragd. I tutaj można robić kombosy, czyli zbierać parę pierścieni naraz. Oraz można zbierać też takie małe kółeczka czerwono-czarne, które dają nam 5 pierścieni od razu. Na tym obwodzie tego kwadratu wielkiego jest najwięcej pierścieni. Chyba da się najwięcej znaleźć pierścieni. I jeszcze do tego goni nas robot, który występował w Sonic X oraz chyba w Sonic Adventure Direction Cut. Tak. Właśnie jest za nami. To ta czerwona strzałeczka. Żółta, czerwona, żółta teraz.
No i zaraz będzie zielona. Jak go zgubię. O, już jest zielona. I jak w niego wpadniemy, to jak on w nas wpadnie, to odbiera nam pierścienie. Ale nie wszystkie, jak to jest w grze normalnej, tylko parę pierścieni to odbiera. Zaraz w niego wpadnę. Nie, jeszcze nie. A więc tak. No i proszę bardzo. Chamsko mnie staranował. Ale też można na niego skakać. Szkoda, że nie ma takiej gry z taką grafiką, jak teraz jest. Że Sonic jest 3D i można tak biegać. Taka jakby stara grafika, jakby nowa gra Sonika, te nowsze, w starej grafice na Game Boya. Fajnie by było wtedy. No ale nie, to nie. Bo mi się ogólnie ta grafika podoba w tym Special Stage'u. Tak jakby 3D. I prawie mnie dogonił. Ale tu się czas skończył. Więc musimy użyć save state'a jeszcze raz. Bo save state'y są dobre. Dobrze. Teraz zaczniemy od nowa. Tu też mi się nie uda. Ale już za trzecim razem wyjdzie mi to lepiej. Patrzcie, tutaj jak mówiłem, można zebrać najwięcej pierścieni. Już mam 135, a patrzcie, ile czasu zostało. Ale tu głupi byłem, bo nie poszedłem, nie pobiegłem jeszcze dalej. Tam dalej też są pierścienie. Jeszcze do zebrania. Ale ja oczywiście ich nie zebrałem, bo po co? Za trzecim podejściem zbiorę ich najwięcej na tym obwodzie, w tym największym kwadracie. Ponieważ ja jestem prokoksem i nie umiem w to grać. Jak myślę sobie, pokażę wam ten jeden poziom specjalny, bo zbierałem pierścienie, jak nikt nie patrzył, więc teraz możecie patrzeć. Aha, i nie piszecie mi, jak ma nazwać się ten skill Sonika, kiedy on podskakuje tak do góry. Tak podwójny skok jakby. Jak nie chcecie, nie piszcie gądź. Sam coś wymyślę. A jak macie dobry pomysł, to piszcie. Żeby to jakoś przyspieszyć.
No nieważne. Mógłbym to przyspieszyć, ale mi się nie chce. I trzecie podejście, w którym mi wyjdzie. Za bardzo nie wiem, o czym mówić, bo już to nagrywałem, ale niestety nie zapisało mi się. Znaczy zapisało się, ale nie podłączyłem mikrofonu. I tu patrzcie, jak będę teraz koksił. Wszystkie pierścienie prawie zdobędę, jakie tu są. A oczywiście nie będzie combo 6 chyba. No nie będzie. I tutaj biegnę dalej, tutaj zbieram te malutkie i jadę dalej. I tutaj nie skręciłem i nie zebrałem kolejnych, ale zebrałem te po 5 kółeczka. Więc też chyba dobrze. Już mamy 200 pierścieni i zostało nam 86 sekund. To chyba nowy rekord. Ha. Tutaj próbowałem zebrać te kółeczka, lecz mi się nie udało, ponieważ nie umiem zbierać tak ze skoku. To nie takie łatwe, jak się wam wydaje. No dobra, już mamy prawie 600, kurczę, ja gadam, 300 pierścieni. I tutaj zrobiłem piękny unik przed tym robotem, który chciał mi podkraść kółeczka, pierścienie. Kółeczka, tak. Kółeczka. Na pewno. Kółeczka. Ty, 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 ty. Pierścionki, nie wiem jak chcecie, mówcie to jak chcecie. Dla mnie to są pierścienie i tyle. Władca pierścieni. Ty, ty, ty. Nieważne. I tu będę miał chyba 351 pierścieni. No nie, pierścieni. Ciągle się powtarzam, pierścieni. I złotych kół. No. I jeszcze dwa. Jest. I pięknie to zakończyłem. I ta animacja jest fajna. Sonic got a house emeralds. Emerald. I mamy spory bonus punktów. Ale nie czas na bonusy, czas na boss attack. Eggman wymyślił kolejną maszynę, ale niestety nowego ataku nie wymyślił. Nadal ma ten sam atak, czyli rzucanie w nas bombami, ale tym razem może zmieniać podłoże, na którym się znajduje. Może być na ziemi, a raz na suficie i w ogóle to nie jest trudne. Wystarczy w ten kadłub go parę razy uderzyć i będzie po Eggmanie.
Sposób na niego jest prosty, wystarczy tak na niego skakać lub jak normalnie na niego skakać, lub jak on jest właśnie tak na górze, można skoczyć, dwa razy kliknąć strzałkę do góry i walnąć. Tak samo można zrobić, kiedy on jest na dole, a my na górze. Tutaj chyba zdobędę pierścienie gdzieś, żeby mnie nie zabił, i ruszę na niego z szarżą. Ale niestety on ruszył pierwszy na mnie z szarżą i wyszło mi. Tu też mnie walnął. Znaczy dotknąłem go. I tak już po nim. To bardzo trudny boss, szczególnie, że to jest boss finałowy, nie licząc siedmiu, którzy będą w XX, poziomie XX, ale to nie dzisiaj. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i fajnie dajcie. Na razie, cześć i nara. Znaczy pa.